Siedzi. Jest? Wojtek ma rybę.
Jest. Jest.
Ładnie. Klenik kolejny, ale pięknie. Drugi kleń już u Wojtka.
Drugi z kolei.
Elegancko.
Drugi największy kleń w moim życiu.
Dzisiaj...
Podoba mi się.
Jest? Kolejna ryba u Wojtka, ja cię kręcę. Nie, ryba, ryba jest. Duży? Słuchajcie, jest kolejna ryba. Branie było atomowe. Jest kolejny kleń. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy ponownie wraz z Wojtkiem i Cezarym na rzece Krznie. Tyle, że dzisiaj, słuchajcie, lecimy pod klenia. Cezary już montuje zestaw. Wojtek się szykuje.
Znowu na tych rybach. Dajcie spokój.
<laughs> Czemu tak narzekasz?
Nie wiem, no bo nie, rąk nie czuję już. Zimno, zimno. Nie wiem, co z tą pogodą jest. Wolałbym już to globalne ocieplenie.
Wojtek tak, słuchajcie, narzeka, ale to ze względu na to, że łowimy tak naprawdę w ten sam dzień i jako już jedyny nie ma kombinezonu, to mu zimno. No niestety. Także Wojtek, kup sobie w końcu ten kombinezon. Także jak wspominałem, dzisiaj, słuchajcie, będziemy łowić klenie. Mam ze sobą swoją boloneczkę i w końcu posłuży mi ona do tego, do czego miała mi posłużyć, a mianowicie do łowienia kleni na chlebek. Przynajmniej mam nadzieję, że mi do tego posłuży. Także ja, słuchajcie, ogarniam sobie sprzęt wraz z chłopakami i lecimy zaraz łowić.
Wojtek, tutaj siadaj. To ją gdzieś.
Jak ty z gruntu będziesz.
Bo ty z gruntu. Chlebek masz?
Nie.
Ja mam.
Masz?
Już ci daję.
Ty pójdziesz całkowicie przez nas. To jest wielki słowo.
Trzymaj, schowaj sobie do torby. Tu siadamy. Fajne miejsce.
Dzisiaj dużo wody mniej. Ostatnio jak pływałem, to tutaj woda była. Kleńka tutaj opuściłem, ona sobie wyszła.
O, to musi być mój pierwszy kleń na spławik z rzeki.
Ty jeszcze nie masz.
Jeszcze nie mam. Dobra, ja mam chlebek i robię krążki. Mam tak świeży chleb, że on się aż rozwala. Coś takiego?
No.
Najbardziej się obawiam tego, że jak spławik mi się zanurzy, ja z całej siły zatnę, to połamię wędkę, bo tam będzie zaczep.
No. Nie, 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 to nie działa.
Jest? Wojtek ma rybę.
Podnieś, podbierak?
No, tak jak wy.
Jest.
O nie, trzyma się na stary. Średnio, ale jest.
Jest.
Ładnie.
Pięknie.
Bardzo ładny już kleń. Gratulacje, Wojtek, kurde.
Dzięki.
Kiedy znowu na klenie przyjeżdżasz? Bo widzę, się chyba spodobało.
No już złowiłem życiówkę, więc już wystarczy.
No, no to jeszcze większe tu pływają, także większa jeszcze będzie.
Na pewno.
Wyżejka podnieść.
Wojtek ze swoją zdobyczą.
No, czekaj.
Pierwszy kleń dzisiaj u Wojtka. Żeby nie było tak jak ostatnio, że tylko Wojtek słapał. Nie no, tak nie może
No. Czekaj.
Dla mnie to git.
być.
Patrzcie tutaj.
<laughs> Siedzi.
No pięknie. Powoli, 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 powoli.
Idzie pie... Mam nadzieję, że kleń. Mam nadzieję.
Na pewno kleń. Albo ja.
A jaś też może być, bo nigdy nie złowiłem chyba.
Nie? Nie, trzydzieści.
Kleń.
Niecały trzydzieści, ale jest.
Jest pierwszy, jeżeli się nie zerwie, <laughs> pierwszy kleń na spławik. O, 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 jest!
Gratulacje. Proszę.
Aha.
trzydzieści plus.
trzydzieści plus. Jest, co prawda mniejszy niż u Wojtka, ale jest pierwszy. Ale branie atomowe miał. trzydzieści dwa. trzydzieści dwa centymetry. Piękna rybka. Pierwszy mój kleń na spławik z rzeki. Piękny, no nieduży, <laughs> bo nieduży, ale jest. Lecimy z nim do wody i poluję na kolejnego. Może na jakąś życiówkę?
Chłopaki przyjechali i łowią.
Jest. No spokojnie. O, poszedł torpeda. Jest, mamy to.
Jest?
Siedzi? U Wojtka coś słuchajcie jest. Klenik kolejny, ale pięknie. Drugi kleń już u Wojtka.
Jest. Drugi z kolei.
Pięknie.
Elegancko.
Drugi największy kleń w moim życiu.
Dzisiaj kleniowa wyprawa.
Podoba mi się.
Klenowa.
Nie da się ukryć.
Pięknie.
Bardzo ciekawe doświadczenia z tą rybą mam dzisiaj.
Fajnie walczy, nie?
No.
Hop, poszła. Jest? Kolejna ryba u Wojtka, ja cię kręcę. Jest i kleń u Wojtka.
Trzeci w bardzo krótkim okresie.
Jeszcze nigdy tylu kleni jednego dnia nie złowiłem.
I plum poszła. No Wojtek, lecisz jak burza. Elegancko. No powiem wam, że Wojtek to leci jak burza. Już trzy ryby, trzy klenie. E, ja złowiłem również jednego, także cztery ryby mamy na koncie. Jest lepiej niż poprzednio, o wiele lepiej, jeżeli chodzi o łowienie kleni. Mam nadzieję, że ten wynik nam się jeszcze poprawi. Ja tu, słuchajcie, cały czas próbuję. Cezary nam pokazał mniej więcej gdzie, co i jak, żeby udało nam się te klenie złowić. Posadził nas w odpowiednie miejsca. On teraz poszedł sobie tam kawałek dalej za drzewa i też próbuje. Jest dobrze. Nie, ryba, ryba jest. Duży? Słuchajcie, jest kolejna ryba. Branie było atomowe. Jest kolejny kleń. Nieduży podobno. Bo tam dalej jest Cezary i widzi. Ale jest kolejna ryba. Ale branie było tak atomowe, stary.
Fajnie. Widzę, jak podbierzka idzie, taki trzydzieści plus.
A, to taki sam jak poprzedni.
Łyska się jak wielka blacha. Już schodzę. Pomoc musi być.
No, stoi w tym nurcie tam.
No, walka jest.
Chodź, chodź.
Jeszcze trochę. Żeby musiał dosięgnąć.
Żeby się nie szczepił tylko. No, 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 no. Jest! Mamy to!
Łoicie mnie dzisiaj na potęgę. Jeden z życiówką, drugi z życiówką.
Nie, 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 to nie będzie życiówka.
A ja nie mogę złowić. Niestety. Jak Wojtek, zadowolony?
No, już wystarczy mi tych kleni. Już, już nawet nie potrzebuję więcej.
Imod z kolejną.
Pięknie. Trzeba rozsunąć jeszcze.
Mówiłem trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery, faktycznie.
Brawo.
Pięknie.
Pięknie.
Kolejna, większa o dwa centymetry.
Ale jest.
<laughs> Ale jest. Piękna ryba.
Pięknie. Rzecne klenie. Zadowoleni? Na wypad?
No jasne, że tak.
Tylko dzisiaj moją rodzinę ja nie łowię, a wy łowicie.
Coś się zepsuło.
<laughs> Pomyliły się.
Pomyliły się, no.
No dobra.
Ale teraz już wiedzą, do kogo mają iść.
Tak, to nic, ja jeszcze ich je połowię.
<laughs> Piękny, piękny. Dobra, lecimy do wody z nim od razu. O, poszedł.
Pięknie.
Jest, mamy to. I cały jestem brudny. <laughs> No i słuchajcie, kolejny kleń na koncie. Kolejna ryba. Łącznie już mamy pięć, także jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A ja, słuchajcie, się nie poddaję, lecę dalej. Dalej próbuję dorwać. Może jakąś życiówkę mi się uda. Ale jestem tak szczęśliwy, że w końcu mam te klenie na spławik, no. Aj, bardzo, bardzo.
Słuchajcie, coś ciągnę, coś ciągnę. Co to takiego?
Łódeczkę.
Płoteczka, o. A taka wielka kromka chleba była. Taka potężna.
Taki wielki haczyk.
No i taki <laughs> wielki haczyk. Ja tu, słuchajcie, z płotką. Taka płoteczka, od razu wypuszczam. A Cezaremu tam weszła w zielsko.
Wszedł i wczep od razu. I tak będzie.
Ajajajaj. Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle złowienia. Udało mi się w końcu, nie wiem już, która to była wyprawa, naprawdę na spławik, na rzekę, pod klenia i się udało. Oczywiście wszystko dzięki temu oto panu. Oczywiście link do jego kanału macie w, w opisie. No i co mogę więcej powiedzieć? Wojtek złowił nam troszkę tyłek, złowił trzy fajne klenie, jeden prawie że czterdziestkę, także no naprawdę, naprawdę już ładnie. U mnie wpadły dwa i jeszcze płoć, także też nie było źle. Ja się bardzo cieszę, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Oczywiście linki do chłopaków macie w opisie, a ja już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.